Uuu, siemanko mordeczki, słuchajcie. Leżę sobie teraz w drugim pokoju na mojej hodowli. W pokoju, w którym zamieszka już w tym odcinku Szczerbatek. Słuchajcie, aaa, mordenie, bo co jest ważne, to to, że to terrarium jest naprawdę ogromne i jak może mogliście zobaczyć, zmieściłem się w nim cały. To terrarium ma dwieście dwadzieścia szerokości, sto dwadzieścia centymetrów wysokości i dziewięćdziesiąt centymetrów głębokości i właśnie w tym momencie zabieramy się za zrobienie szybkiej i tymczasowej aranżacji dla mojego ukochanego smoka. A dlaczego tymczasowej? Hmm, może powiem Wam w tym odcinku. Jedziemy z tematem.
Shall we begin? Let's begin now.
Czy Wy też macie tak, że jak coś robicie, jak coś przygotowywujecie, to dookoła siebie robicie masakryczny syf? Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. Proszę Was, napiszcie, że tak robicie, że nie tylko ja jestem takim patusem. <laughs> E, tego nie miałem zrobić, sorry. Terraryjko to, które jest tutaj za mną, przygotował specjalnie dla mnie Robert Telążka z Robert Telążka Reptiles. Link do jego fanpage'a będziecie mieli w opisie tego filmu i jeżeli będziecie chcieli sobie ogarnąć coś takiego, piszcie do niego. Słuchajcie, terrarium jest mega świetnie zrobione i już pokazuję Wam, o co chodzi. Pierwsza rzecz, na którą musicie zwrócić uwagę, patent Roberta. Powiedziałem mu, że, szczerbat, że Szczerbatek czasami może chcieć rozwalić szybę i ją wyciągać. Tak się niestety działo. Jak możecie zauważyć, patent Roberta, bardzo ważna sprawa to jest to, że prowadnice są zatopione w płycie. Tutaj powstał specjalny frez, który to zrobił. Poprosiłem o to Roberta, żeby wymyślił coś, ponieważ Szczerbatek czasami przy takich zwykłych prowadnicach potrafi zrobić sporo rumoru. Więc i zarówno góra, jak i dół specjalnie wydrążone. Oczywiście zbiornik jest ogromny, sztywny i twardy. Wszystkie rogi są zasylikonowane, także dno mamy zabezpieczone, ale te pudełka tutaj, co widzicie, te wanny, które teoretycznie służą do hodowli węży, bardzo mi się przydadzą, żeby jeszcze w tych właśnie dwóch miejscach zabezpieczyć. Pierwszy, zdradzę Wam już w tym momencie, tutaj będzie mokra i wilgotna kryjówka Szczerbatka. Tam, w drugim pudełku, to będzie niespodzianka. Dobra, wsypujmy podłoże. Oczywiście, moi kochani, Co innego miałbym wybrać, jak nie moje ukochane TORFFINO, nasze ukochane TORFFINO. pięć litrów. Myślicie, że wystarczy? Wsypujemy. Wow! Taka mała paczka, a wydaje się naprawdę pojemna. Zobaczcie sami. Uff, a tak na poważnie, mordeczki, to weszło tutaj sporo takich paczek, bo samego TORFFINO wlazło tutaj prawie trzysta pięćdziesiąt litrów. Tak, potężny zbiornik, chcąc stworzyć warstwę dwudziestu centymetrów podłoża, jeszcze brakuje mi troszeczkę detalingu. Zanim zacznę dosypywać detaling, jakieś tam, wiecie, kawałki kory i tego typu rzeczy, żeby to wyglądało w miarę fajnie i naturalnie, żeby Szczerbatek przede wszystkim był zadowolony, robimy mu jeszcze mokrą kryjówkę. I to jest tak, jak mówiłem na początku. Taka kastra, nie mała, z wyciętym otworem, wyszlifowanym, żeby mu się nic nie stało, trafia właśnie w to miejsce. Jak możecie zaobserwować, właśnie tutaj trafia ta kastra, w miejscu, gdzie jest pojemnik, ponieważ tutaj będzie jego wilgotna kryjówka, tutaj będzie ten torf wilgotny, u góry będzie hotspot, dzięki któremu będzie mógł się wygrzewać. Jeszcze to troszeczkę wypoziomujemy. Ok, jest w miarę, w miarę prosto. I tutaj, jak widzicie, na, ułożymy cegłóweczki, które są w terrarium u Szczerbatka. Tutaj będzie hotspocik, który będzie się nagrzewał właśnie do temperatury, żeby miał e, około czterdziestu, może nawet czterdziestu pięciu stopni. W tym miejscu tam będzie druga lampa z U V-ką, która będzie nagrzewać. U, o, tam dokładnie będzie właśnie druga lampa z U V-ką, która będzie swobodnie nagrzewać temperaturę i podnosić, no i dawać mu oczywiście promienie słoneczne. O, to co? Czas na jakiś drobny detaling. Myślę, że nie za dużo, wiecie, żeby nie było. I taka garstka wystarczy. No, nie? Miałem rację. Myślę, że taka garstka podłoża w zupełności wystarczy. Jest pięknie. Dobra, mordeczki, jak już mamy w tym terrarium kryjówkę, mamy trochę detalingu, potrzebujemy teraz jeszcze zabrać kilka gratów z terrarium Szczerbatka, żeby to wszystko zaczęło sprawnie i dobrze funkcjonować. I żeby to zrobić, najpierw koniecznie muszę posprzątać ten bajzel, a później wypuścimy na krótki spacer naszego smoka. Uff, jedziemy z tym.
Dobra. O Jezu, jaki przyjemny wiaterek, ale się zgrzałem. Ale zaraz się będziemy przebierać. Słuchajcie, w tym momencie jest sytuacja taka, że potrzebujemy czegoś e, od Szczerbatka, więc jego teraz wypuścimy. Jak już mamy tutaj posprzątane, to zobaczmy tego brzdąca, jak będzie wychodził. Cześć, byku. Już chwilę, już chwilę nie był na zewnątrz. Cześć. Cześć, mordeczko. Widzicie to śliczności? Tutaj. Hej. Powąchaj, pancia, powąchaj. Mamy trochę wyliny, ale to nic. A jak zwykle nasypiemy trochę. Idziemy na spacerek, tak? Idziemy. Idziemy na spacerek. Gdzie idziesz, byku? Standard, zaraz się władujemy pod tera, nie? Tam zawsze czujemy się spoko, co? No. Poniuchaj trochę, poniuchaj, tak. O, a co to wyciągamy? Chyba jeszcze będziemy musieli prysznic zahaczyć, nie? Co ty na to? Śliczny, tak, mój smoczek. Zaraz przejdziemy do dużego terrarium. Oho, ho. Co to za pokazywanki. Długo już nie był na zewnątrz i dlatego mamy takie właśnie... Musi się rozejrzeć, powąchać wszystko. Tak, mój szczerbuchu, musimy cię umyć z tego pyłu. Zdecydowanie, bo jeszcze nawet nie był myty po ostatnim spacerze. Tak. No jaki dorosły samiec, widzicie to w ogóle? Jak prezentuje swoje narządy. O, trochę się podrapiemy, lubimy to, lubimy, ja wiem, że to lubimy. My w międzyczasie postaramy się zabrać kilka dekoracji, umyć z tego terrarium, a on niech sobie połazi. Tak, ancymonie. O, słuchajcie, mordeczki, ale jestem zgrzany, zaraz się będziemy przebierać. W międzyczasie, ee, jak Szczerbuch sobie tutaj łazi. O, zobaczcie, przywitajcie się z naszym pupilkiem. Słuchajcie, zrobiliśmy mu mały wystrój.
Świetlówka U V A, U V B. Wszystko wygląda spoko. Tutaj w ogóle w międzyczasie jeszcze wrzuciłem mu trochę mcha, mchu torfowca, bo to będzie zimna kryjówka. Tutaj ma hotspot, który się będzie nagrzewał. Według producenta powinniśmy mieć temperaturę w granicach czterdziestu siedmiu stopni. Więc myślę, że będzie to naprawdę rewelacyjny hotspot. Szczerbuch sobie za mną łazi tutaj. Co, byku? Chcesz się przywitać? Co? No chodź, powąchaj. Powąchaj. Tak, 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 tak. No chodź, przywitaj się z widzami. Co, mordeczko? Hmm? Zobaczcie sobie go z bliska. Są mega inteligentne gady. Sprawdza, co to jest, to coś nowego. Powąchaj, powąchaj. Uff. Ale do czego zmierzam? To to, że waszym zdaniem jak jest? Bo moim zdaniem czegoś tutaj jeszcze brakuje, żeby to faktycznie terrarium wyglądało spoko. Huh. Mam, mam pewien pomysł. Domyślacie się już, o co mi chodzi, czy nie? Koniecznie piszcie mi teraz w komentarzu, co waszym zdaniem powinienem jeszcze dołożyć do tego terrarium. Mordko, gdzie idziesz? Standard, lubimy się chować. Kurde, wygląda całkiem nieźle, nie?
Dobra, mordeczki, ale zanim przejdziemy dalej, bardzo ważne ogłoszenie. Po pierwsze, trzeciego września, nie zapomnijcie, widzimy się na, na targach Zooexotyka w Warszawie. Pach! Tutaj macie plakat. Dokładnie tam wbijajcie, zbić pionę, bo to już za tydzień widzimy się, przyjdźcie pogadać. Druga bardzo ważna sprawa. Dzięki inicjatywie organizatorów targów Zooexotyka we Wrocławiu razem z Gadzim Sklepem, który jednocześnie jest jednym z moich ulubionych terrarystycznych youtuberów i prowadzi kanał ReptileCham, robimy dla Was mega niespodziankę. Otóż dla wszystkich, którzy wejdą na targi Zooexotyka Wrocław w hali widowiskowej Orbita na ulicy Wejherowska trzydzieści cztery, każdy, kto wejdzie, będzie miał przy moim stoisku do wypełnienia mały blankiecik. Blankiecik, na którym napiszecie swoje dane kontaktowe i o godzinie czternastej na targach zrobimy na moim kanale live'a i jeden z Was, szczęśliwców, będzie mógł wylosować młodego pytona królewskiego razem z całym terrarium i osprzętem, który specjalnie dla tej sprawy właśnie przygotowuje gadzi sklep kropka p l. Oczywiście wszystkie linki do Gadziego Sklepu oraz do kanału ReptileCham będziecie mieli w opisie tego filmu. Bądźcie na bieżąco, bo jeszcze przed targami wrocławskimi, które odbędą się dziesiątego września, podkreślam, w hali Orbita na ulicy Wejherowska trzydzieści cztery. Jeszcze na moim kanale pojawią się dokładne wytyczne odnośnie tego konkursu, ale nie zwlekajcie, kupujcie już bilety, bo właśnie dla Was będzie czekała mega niespodzianka. Dobra, jedziemy z przenoszeniem Szczerbatka. No i co? Jak przy każdym poranku on sobie tam siedzi i teraz spróbujmy przekonać go do tego, żeby wyszedł. Patrz, co tu mamy. Co? Cześć, brzdącu. O, tak jest. Pięknie, chodź do nas. No chodź. O, tak. Chodź, mój śliczno. Ojoj, musimy wymyć jeszcze skarbusia, tak? No pewnie, że wymyjemy. Cześć, bestyjko. No chodź tutaj. Chodź. Chodź. No chodź. Tak jest. Kto tu ma jeszcze o taką kosteczkę? Co? Tak? Jeszcze się złapaliśmy ogonkiem. No dobrze, chodź. Chodź, mój brzdącu, chodź. O. Trzymaj tu, trzymaj, tu masz, patrz. No. No chodź. Chodź, mój byku, chodź. Cii, spokojnie. Spokojnie. O, kto tu sobie siedzi? Patrz. Tak, opuczemy moją ślicznotkę, tak? Czekaj jeszcze. Czekaj. I kto tu ma? Kurczaczka. Chodź tutaj, chodź. Tak jest. Opuczemy.
No czekaj, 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 czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Już koniec spa. I teraz nie ma się co oszukiwać, ale czas zawędrować. E, e. No. Chodź tu, moja bestyjko. On już do swojego talerzyka idzie, bo wie, że tutaj jest szama dla niego. Tak? Dokładnie. I kto tutaj teraz wskoczy? Co? Popatrzcie, jak to ogólnie. Chodź, brzdącu, chodź. Trzeba go nakłaniać troszeczkę. No. No, o, o, o. No chodź. No chodź, tak. Dokładnie. Patrz, co my tu mamy. Popatrz, co my tu mamy. No chodź. Uuu. Słuchajcie, ale grubo. No i teraz pozwolimy mu tutaj w spokoju dokończyć swój posiłek. Niech sobie je. Słuchajcie, e, uwielbia kurczaka, więc to jest dla niego dobry temat. Zostawię go w zamkniętym terrarium przez około dwie, trzy doby, żeby się zapoznał, żeby przyzwyczaił się do nowego lokum, bo on już jest przyzwyczajony do swojego starego terrarium i zawsze na spacerach wraca tam, żeby się wygrzać, zrobić kupę czy na posiłki. Więc teraz zostawimy go tutaj, żeby się przeszedł, żeby się oswoił, więc dwie doby, może nawet trzy, będzie bez spacerów. Ja już się oczywiście zgrzałem, więc cała kąpiel i przebieranie się psu na budę, no ale nieważne. Mm, słuchajcie, ale to jest bardzo ważne. On już jest w swoim nowym domu, więc ja jestem mega zadowolony, jestem ciekawy, jak będzie wyglądała eksploatacja, czy będę go spotykał w domku, czy będzie się wygrzewał. Oczywiście tubę korkową na razie zostawimy pod terrarium. Później przemyślimy, jak zrobić tutaj mu jakieś schodki do wyjścia, żeby to było łatwiejsze, bo jest to duży waran, to jest tymczasowe terrarium, podkreś-, podkreślam, tymczasowe terrarium, które będzie mógł sobie wykorzystywać jako swój domek. E, oczywiście tymczasowe, dlatego, że już niedługo będzie w zupełnie innym miejscu, w dużym zbiorniku, ale o tym dowiecie się wszystkiego na następnych filmach.
Mordenie, no i co tyle ode mnie. Mam nadzieję, że się Wam podobało i jak się podobało, to wiecie co zrobić, łapa w górę i lecimy dalej z tym tematem i koniecznie dawajcie suba, jeżeli jeszcze nie daliście, żeby nie przegapić żadnych odcinków z moim pięknym smokiem, waranem czarnogardłym o wdzięcznym imieniu Szczerbatek. Pamiętajcie, widzimy się za tydzień Zoo Egzotyka Warszawa, tydzień później, dziesiątego września, Zoo Egzotyka Wrocław. Hej, pa!